Witam, pokażę Wam dzisiaj stemple firmy Aladine, dzięki którym można w piękny sposób ozdobić na przykład tkaniny, odbijając te stemple, a potem je malując. Motylki są akurat wprasowankami, ale popatrzcie na rower. Jest on czarnym stemplem, a na różowo pomalowany farbką. Tu mamy rękawicę kuchenną. To są stempelki, a to są kółeczka zrobione farbą i mamy coś tylko wyłącznie swojego, pięknego. A tu także tkanina. Możemy dzięki niej robić napisy, ale też bardzo różne efekty rozkładania tej farby, tak, żeby wyglądała oryginalnie. No a teraz sam produkt. Jeżeli chodzi o stemple, to znajdziemy je w takich niedużych opakowaniach, w troszkę większych. No i są też po prostu turbo rozmiary, stemple sprzedawane pojedynczo. Maxi. To są stemple, które możemy używać zarówno do tkanin, jak i do papieru, aczkolwiek w środku znajdziemy tusz do papieru. Te stemple są stemplami do tkanin. W środku znajdują się takie gigantyczne wkłady, które świetnie zachowują się na tkaninach. Oczywiście po użyciu takiego stempla, pokażę Wam tutaj z boku, bo jest bardzo zgrabnie pokazana instrukcja, to znaczy nasączamy stempel, stawiamy na tkaninie i potem prasujemy, a potem możemy prać tkaniny w 30 stopniach, bo są już one utrwalone. Jak wyglądają same stemple? Są zrobione z delikatnej pianki. Z jednej strony widzimy, co znajduje się na ich przedzie, a z drugiej strony mamy ładnie odrysowane najróżniejsze elementy. Tak, widzimy, co tutaj się dzieje. Nawet bardzo delikatne ornamenty możemy zrobić. No i teraz wezmę sobie taki stempel do tkanin, ale pokażę Wam, jak wygląda, jak się zachowuje na papierze, bo to jest dosyć większa przestrzeń. Te stemple możemy dokupić też pojedynczo. Jeżeli w zestawie mamy na przykład czarne, to występują w wielu kolorach. No tu zobaczcie, cała paleta koloru to są akurat stemple do papieru, te mniejsze. Tak, jest ich cała paleta. Te do tkanin mają dużo większą powierzchnię. Proszę bardzo. Plum, plum. Pokażę Wam, jak łatwo się nimi pracuje. Proszę bardzo.
Bardzo sprytne, nie brudzą palców, a potem sobie je zostawimy do odciśnięcia. A jeżeli chodzi o wzory, to pokażę Wam może tutaj desenie. Tu serca we wszystkich odsłonach, piękne, chorągiewki w kratkę, w paski. Raz. Tutaj mamy takie świetne na zaproszenia na przykład na chrzciny, różne elementy dziecięce. Proszę bardzo. Tu mamy stemple z elementami kwiatowymi. O tak wyglądają. Je wszystkie można kolorować, tak jak Wam pokazałam wcześniej, więc zaraz Wam pokażę farby do tkanin. Tu troszkę takich indiańskich różnych wzorów. No. Tu mamy serca, skrzydła, okulary, wąsy, a tu troszkę francuskich elementów. Okidoki. Jeżeli użyjemy takiego stempla, jeżeli położymy go na przykład na tkaninie, a ten zamknę, żeby sobie nie wysychał, mamy też farbki do tkanin, więc tu możemy się pobawić w bardzo różny sposób, rozprowadzając tą farbę na koszulce. Czy zrobimy to w ogóle palcami, ale myślę, że pędzelek będzie dużo bezpieczniejszy. Jakby stworzymy dowolną tutaj powierzchnię. No i mówię, tych farb jest dużo, więc jakby pomalowanie brzuszka ptakom jest bardzo prostą rzeczą. Jeszcze chciałam Wam pokazać na tej koszulce jedną rzecz. Tu są wprasowywanki. Tutaj firma Aladine też ma bardzo dużo różnych propozycji. Tu mamy na przykład sowy. One są w takich właśnie na małych karteczkach. Wycinamy sobie dowolną tutaj parę sówek i możemy wprasować czy na torbę tkaninową, czy na bodziak, czy na koszulkę. Możemy mieć zupełnie swoją autorską kolekcję odzieży. Wystarczy kupić białe wzory, to jest instrukcja, jak to należy zrobić. Wystarczy kupić białe wzory, aby wypuścić swoją własną autorską kolekcję odzieży. Życzę kreatywnych pomysłów i pięknych rękodzieł.